Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj mm, sektor, sektor do segregacji aluminiowy. Ciekaw jestem, ile tego sektora jest. Bo tak miałem wszystko w jednym pojemniku, ale to są różne ceny. Mm, co innego radiatory, co innego obudowy aluminiowe, to jest odlew. A sektor, sektor to jest żyła z kabla ziemnego. I to jeszcze była taka rozdzielnia, która specjalnie to było przeprasowane na płaskownik odpowiednią prasą hydrauliczną, tak żeby dwie końcówki skręcić to śrubą. Takie były stare rozdzielnie, to akurat rozdzielnia przemysłowa. Chociaż dużo e, razy się spotkałem, inwestor wchodzi na budowę, odkręca rozdzielnię budowlaną, <clears throat> złącze kablowe na budowie, a tam wszystko zdewastowane, powycinane. No nic, nic gorszego dla inwestora i dla też elektryka, bo musi te kable posztukować. <clears throat> I przestrzegam Was, bo słyszałem już o takim wypadku, że ktoś się połakomił na, na, na takie kable, no i po prostu został przy tej rozdzielni. Ile mam w ogóle? To była rozdzielnia taka przemysłowa, gdzie ją wymieniałem <clears throat> i to wszystko jest za zgodą właściciela. No bo po prostu to by poszło do kosza lub yy, dosyć dużo firm stawia kontener i wszystko to, co jest do wyrzucenia, to do kontenera. Także stąd te kable. Tutaj też właśnie przeprasowane, to stare trzydzieści czterdzieści lat ta rozdzielnia, tak podejrzewam, aluminiowe skrzyn-, znaczy aluminiowe kable, skrzynki żeliwne. Kilo sto trzydzieści pięć, tak myślę, że jeszcze koło dwóch kilo, trzech może. Jeszcze tutaj jest taki kawałek nieobrany. Więc zaraz to też obiorę, potraktuję to nożem, bo inaczej Inaczej tego nie można ruszyć, bo ta izolacja, no tak jak w kablu ziemnym, jest twarda. dwa kilo sto czterdzieści. No myślę, że około trzech kilo będzie. To oczywiście do jednej reklamówki i to od razu yy, do punktu skupu, bo, yy, bo to nie ma sensu <clears throat> jakby magazynować. O, jednak tu by się przydał jakiś kosz na to. Pewnie za chwilkę to też mi spadnie. dwa i pół kilo. Będzie trzy, trzy kilo na pewno będzie. Ponad trzy kilo. Już mam trzy sto dziesięć. No ale jeszcze drut a, dochodzi aluminiowy. To akurat kawałek pozostałość z odgromu. No i dorzucę taką blaszkę z B M A. I tu jeszcze chciałem pokazać, zanim obiorę ten kabel, właśnie styki z bezpieczników mocy. Tu akurat jest styk cały miedziany. Łatwo to sprawdzić, bo bierze się kawałek pilnika lub piłki. Ja to używam do tego piłki. Troszkę zarysować można. O, jest kolor wyraźnie widać miedziany i w całości z jednej i z drugiej strony. O, tutaj też jest miedziane, także to jest cały odlew miedziany, tylko po, pobielony. A tu Wam chcę pokazać taki starszy model. I to już była inna konstrukcja, inna firma, inna konstrukcja. Tu wyraźnie widać po gwintach, że jest mosiądz. A tutaj, jak zarysowałem ten styk, to jest miedź. O co tu chodzi? Jak to było zrobione? Więc wziąłem, wkręciłem w imadło. No i zobaczcie, to są dwie części. To jest mosiężna, to jest miedziana. Z tej strony łatwo jest szlifnąć. Nie wiem, czy to będzie widać. I to jest miedź.
A to jest mosiądz. Więc konstrukcja taka była, że najpierw wycinali to z mosiądzu, później wkładali blachę jako styk miedzianą. No nie wiem, czy to było lutowane, czy to tylko tak było zaprasowane. No ale w każdym razie to jest pobiał mosiądz, więc do mosiądzu. Ale niektóre styki, tak jak w tym przypadku, no to jest cały mosiądz, tak? Bo chociaż nie, chociaż to jest, to jest stal. Tak, to jest stal. Widzicie, już jest inna, inna konstrukcja. To jest mosiądz, to jest stal. I też jest nabijana, na, nabijana ta stal na, na ten styk mosiężny. Zaraz zobaczę, czy, czy ja to dobrze mówię, no ale tak to wygląda. Troszkę się trzeba z tym namęczyć, bo to jednak prasa prasowała, więc to łatwo żabką nie schodzi. No ale posegregować trzeba, bo inaczej policzą to jako... No nie wiem właśnie, jak oni to liczą, czy to by był... No to jest tylko mosiądz, a to ta podkładka, magnes przyciąga. Gdzie jest tutaj magnes? Magnes zazwyczaj przyciągnie się do jakiejś stali i idzie ze stalą. No ale to jest tu do listwy magnetycznej łapie się. Także tak to wygląda. Dobra, porządek z tym aluminium robię. No i jeszcze, e, jeszcze kable miedziane to idzie do depozytu, do beczki, a reklamówkę i inne rzeczy do punktu skupu, tylko przy okazji jak będę po prostu przejeżdżał niespecjalnie <clears throat> Kilo takiego sektoru około sześciu złotych, tak mi się wydaje. Chyba że cena się zmieniła, to, to piszcie pod filmem, ale ta cena jest y, zmienna, także tutaj hmm, chyba że wejdzie się na internet, no to y, można to w dzień sprzedaży podejrzeć, jaką my mam, będziemy mieć cenę z tego. Tu mam trzy kilo, tam troszeczkę mosiądzu, no i stali, której nigdy nie ważę. Stal to jest yy, tak naprawdę nigdy nie ważyłem i yy, nie miałem dużo stali. Tylko zawsze to był kolor. Wiadomo, przy rzeczach elektrycznych to w większości jest miedź, aluminium i mosiądz. Aha, jeszcze ten sektor. Dobra. Wszystkiego dobrego.